Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Kronik Ashanu. Pewnie nie spodziewaliście tego, a tu taka niespodzianka. Od dzisiejszego odcinka przedstawię wam główne zarysy wszystkich frakcji, a zaczniemy od przystani, którą grać nigdy nie przepadałem, jak dobrze wiecie. Jeżeli chcesz więcej podobnego kontentu, pozostaw komentarz i łapkę w górę, bym wiedział, czy warto rozwijać ten projekt. No to zacznijmy od początku. Przystań, inaczej Święte Imperium, zostało stworzone przez Ronana Wielkiego, który żeby zjednoczyć królestwo mierzył się z wieloma przeciwnikami, a do najbardziej zajadłych należy zaliczyć Istwana, który był najbardziej znanym przedstawicielem plemienia Gryfów w tym okresie czasu. Może o rodzie Gryfa pogadamy w innym odcinku, jeżeli będziecie chcieć. Kiedy pierwszy król Sokoła zdobył odpowiednie wpływy, stworzył Imperium Sokoła. Legitymizację władzy otrzymał od Sir Elama, zwanego inaczej Siódmym Smokiem. W podobnym czasie aniołowie tracili na znaczeniu, gdyż wyczerpali się na ogromnych walkach z demonami, a ich tempo reprodukcji było bardzo wolne. W celu utrzymania swojej pozycji zaczęli poszukiwać nowych wyznawców dla patronującego im smoczego boga Elratha. Wtem na cel wybrali sobie nowo powstające Imperium Sokoła. Aniołowie wykorzystali młodość nowego władcy Imperium, Briana, prawnuka imperatora Ronana, oraz jego ogromne problemy w kraju poprzez kapryśnego smoka powietrza, który nie za bardzo przejmował się losem swoich wyznawców. Żeby wywrzeć wpływ na ludzi, aniołowie w pierwszym posunięciu stworzyli 7 zaczarowanych mieczy, z których każdy został nazwany jedną z cnót Elratha. Najpotężniejszy z nich oczywiście podarowali Brianowi, zaś 6 pozostałych jego najpotężniejszym wasalom, książętom Imperium. Kiedy Imperium odzyskało siłę, dzięki wyznawcom Elratha ludzie zaczęli oddawać cześć nieprzebaczającemu smokowi światła. Na pierwsze imperium składały się aktualne księstwa: Gryfa, Jelenia, Wilka, Byka, Harta i Jednorożca. Dodatkowo w centrum znajdowała się prowincja imperialna. Dla lubiących ciekawostki przed zjednoczeniem były jeszcze dwa rody, Borsu, Kailisa, lecz krwawo zostały wybite za swoje nieposłuszeństwo. A czy imperium miało przyjaciół? Oczywiście, że tak, aczkolwiek trzeba wspomnieć, że historia platała różne figle i większość tych sojuszników nie była z przyjaźni, lecz po prostu z czystego zysku. Do historycznych sojuszników należy zaliczyć magów, czyli Akademię, elfy, czyli Sylwan, krasnoludy, czyli fortece. Inaczej po prostu fortece. Sojusze te głównie były zakładane w obliczu zagłady z ręki demonów.
Wrogowie wydają się oczywiści. Należy zaliczyć do nich demony, czyli inferno, orków, czyli twierdze, nieumarłych, inaczej nekropolie, czy mroczne elfy, inaczej loch. Czy imperium było zjednoczone? Oczywiście, że nie. Jak już wspomniałem na początku, powstania imperium dochodziło do wielkich walk religijnych. W późniejszej fazie dochodziło do krwawych walk o władzę, a księstwa, które buntowały się, mierzyły się z siłą potężnej inkwizycji. Dodatkowo zewnętrzne wpływy cały czas działały na podział imperium, co nie pomagało w spokojnym życiu ich mieszkańców. Można znaleźć ciekawe analogie do historii pewnego kraju, gdzie dopiero wspólny wróg jednoczył zwaśnione klany na dłuższy okres czasu. A co wyróżnia wyznawców Elratha? Do najważniejszych symboli należą słoneczny krzyż, anielskie skrzydła oraz oblicze Elratha. Kultowym bohaterem jest paladyn. Paladyni stają się dla innych przewodnikami, są bardzo poważani przez lud, szanowani przez sojuszników, a najważniejsze, sieją ogromny postrach wśród wrogów. Do kultowych stworzeń należą gryf. Zostały stworzone podczas eremitycznej, samorzutnej, magicznej fuzji lwów i orfów. A może chcecie dowiedzieć się, jak wyglądało to kultowe zwierzę w poszczególnych częściach Heroes? Jeżeli tak, dodajcie komentarz. Gryf. Kolejnym zwierzęciem, stworzeniem jest wilk Wilkor. Bezlitośni wojownicy z Księstwa Wilka wybrali sobie tę spragnioną krwi bestię jako zwierzę herbowe oraz nauczyli się tresować jako efektywnych, choć niepewnych towarzyszy podczas polowań, no i oczywiście ogromnych wojen. Trzecią niespodziewanym stworzeniem jest blask chwały. Naczynie woli Elratha, smoczego boga światła. Są błyszczącymi duchami, które mogą zapłonąć niesamowitym światłem i w rezultacie oślepić wrogów. Wy je pewnie kojarzycie tylko dzięki wyglądowi. Myślę, że takie krótkie wprowadzenie pomoże wam zagłębić się w frakcję aniołów i ludzi. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i życzę wam wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia przy okazji kolejnej frakcji. Dzięki wam, do zobaczenia. Pa, pa!